Każdy szef marzy o pracowniku idealnym. Pracuje 24/7, nie narzeka, nie bierze L4 i nie pyta o podwyżkę. Brzmi nierealnie? Otóż nie. Taki pracownik istnieje. To Twoja hala stalowa. Dziś pokażę Ci, dlaczego to najlepszy zatrudniony w Twojej firmie. Nie ma przerwy na papierosa, kawę ani scrolla na TikToku. Twoja hala jest otwarta, kiedy Ty chcesz. Magazyn? Przyjmujesz i wydajesz towar o dowolnej godzinie. Warsztat? Pracujesz na zmiany. Hala produkcyjna? Linia działa non-stop. Hala nie zna słowa zmęczenie. Ona robi robotę całą dobę. Nie usłyszysz od niej: szefie zimno, szefie gorąco, albo dziś nie mogę, bo jest retrogradacja Merkurego. Odpowiednia izolacja i wentylacja daje stabilne warunki. Hala działa niezależnie od pogody. Konstrukcja jest zaprojektowana na normy śniegu i wiatru. Deszcz, mróz czy upał, hala i tak robi swoje. Twoja hala nie zadzwoni rano z katarem i nie powie, że dzisiaj nie będzie. Konstrukcja stalowa to trwałość na dekady. Płyty warstwowe z gwarancją 20-30 lat i minimalne koszty utrzymania w porównaniu z tradycyjnym budownictwem. To inwestycja, która nie choruje, a wręcz dba o zdrowie Twojego biznesu. Nie musisz jej dawać premii świątecznej, bonów na siłownię, ani pakietu medycznego. No chyba że chcesz ją odmalować na święta. Ale to bardziej Twój wybór. Koszty eksploatacji są przewidywalne. Niskie zużycie energii dzięki dobrej izolacji. Elastyczność. Hala dostosowuje się do potrzeb bez pretensji. Koszty są niższe, a zyski stabilne. Czyli coś, czego nie powie Ci żaden pracownik w rozmowie o podwyżce. Magazyn, warsztat, produkcja, siłownia. Twoja hala jest bardziej elastyczna niż joginka na Bali. Modułowość, możliwość rozbudowy, zmiana przeznaczenia budynku w przyszłości. Dziś magazyn, jutro hala produkcyjna. Hala dostosuje się znacznie szybciej niż pracownik zmieniający stanowisko. Twoja hala stalowa to nie tylko budynek. To pracownik, który daje Ci przestrzeń, oszczędza czas, pilnuje kosztów i co najważniejsze, nie zawodzi. Najlepszy pracownik? Bez dwóch zdań. A Ty, jeśli chcesz zatrudnić takiego pracownika u siebie, wejdź na naszą stronę i sprawdź w kalkulatorze, ile kosztuje Twoja hala. I pamiętaj, do końca września projekt z uzyskaniem pozwolenia na budowę za darmo przy podpisaniu umowy. Najlepszy pracownik czeka. Pytanie, czy dasz mu etat u siebie?